Dzień dobry. Dzisiaj w naszej szkole odbywają się Katarzynki, to znaczy święto naszej patronki Katarzyny Kobro. Z tej oto właśnie okazji zaprosiliśmy do nas gimnazjalistów, dla których przygotowaliśmy wiele atrakcji. Zapraszam.
Witamy serdecznie wszystkich gimnazjalistów na naszym święcie szkolnym. Święto nazywa się Katarzynki. To jest pani Katarzyna. To nie znaczy, że to jest jej święto, jej również, ale przede wszystkim naszej, naszej patronki szkoły, Katarzyny Kobro. Co to, kto to jest ta pani, pani Katarzyna, to dowiecie się tutaj za chwileczkę z wykładu, ale z inicjatywy naszych, naszej społeczności szkolnej postanowiliśmy, że to święto będzie wyjątkowe. Nasza szkoła nie ma dzisiaj zajęć dydaktycznych, tylko przyjmuje właśnie takich gości jak wy. A pani Katarzyna, która u nas jest polonistką w szkole, jest główną jakby winowajczynią.
Bardzo nam miło widzieć Was tutaj, tak liczną grupę. Szczególnie chcia- serdecznie chciałabym powitać gimnazjalistów z Wróblewa, ponieważ domyślam się, że podróż była długa i szczególnie im jesteśmy wdzięczni za przybycie. Ale również um, witamy Gimnazja Zduńskowolskie, Gimnazjum z Karsznic, z Łasku, z Sieradza. Plan dnia zapewne już znacie. On troszeczkę nam się te godziny przesunęły. Chcieliśmy, aby wszyscy mieli możliwość odsłuchania wykładu pani Kantorczyk, więc czekaliśmy jeszcze na tych, którzy się troszeczkę spóźnili. Ten wykład potrwa około pół godziny i następnie przejdziemy na salę gimnastyczną. Sala gimnastyczna podzielona jest na sześć sektorów i w każdym z tych sektorów spróbować będziecie mogli tego, co na co dzień robimy w liceum plastycznym. Mamy sektor rzeźby, mamy koło garncarskie, studio fotograficzne, miejsce, gdzie można zaprojektować ubiór, będziemy robić kolaż. Mamy też takie miejsce, gdzie układamy puzzle z motywami z obrazów znanych malarzy. No i będziemy wspólnie Przestrzenną, to myślę szczególnie interesujące. Pod, będzie się to działo pod opieką pana Krzysztofa Nowaka. I te działania plastyczne myślę, że zajmą nam około dwóch i pół godzin. Później będzie podsumowanie, krótkie omówienie tego, co, co uda Wam się dokonać. Aha, zapomniałam jeszcze o sektorze rysunku, tak? Tam modelką będzie nasza uczennica Joanna Trzeszczak. Mam nadzieję, że jest obecna. <laughs> Bardzo się cieszę. Także no, życzymy Wam miłych wrażeń. Mamy nadzieję, że to będzie dla Was taka okazja, żeby poznać atmosferę tej szkoły.
Witamy modelkę.
Dzień dobry.
Jak tam się pozuje?
Bardzo, bardzo fajnie się pozuje. Znaczy, szczerze mówiąc, mam ochotę pobiegać. Mam dzisiaj tak dużo energii i kazali mi tutaj siedzieć. Nie, nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Taka szkoła.
Nie no, a jakbyście mogli ich tam zniechęcić, żeby, żeby szybciej malowali. Albo żeby szybciej kończyli.
Wiesz co, widzę, że nieźle im idzie i może już niedługo skończą.
Dobra, dzięki.
<laughs> Dzięki. Już mam się zagadać? Cześć, jak masz na imię?
Jagoda.
I jak ci idzie?
No nie wiem, myślę, że chyba dobrze.
Czyli oceniasz swoją pracę na bardzo dobrą?
Znaczy no, nie wiem. No, ja nie będę oceniać swoich prac raczej, bo zostawię to dla innych, dla komentarza.
Trzeba być pozytywnym, pamiętaj. A może planujesz przyjść tutaj do szkoły?
E, znaczy zastanawiam się, czy chcę iść do plastyka, czy może do innego, zwykłego liceum, a chodzić na kurs po prostu rysunku.
To będzie straszne, nie oglądaj.
Tam, rysuję.
Cześć, jak masz na imię?
E, Natalia.
I jak tam?
Bardzo fajnie, podoba mi się bardzo.
Modelka się nie rusza?
Czasami, ale jest dobrze.
Tak? Mm, a może planujesz przyjść tutaj do szkoły?
Zastanawiam się właśnie nad tym, ale jeszcze mam czas.
Tak? A co cię do tego zachęca?
Znaczy ogólnie y, od dziecka bardzo lubię malować i myślałam, żeby pójść w tym kierunku dalej, ale nie wiem, zobaczę jeszcze.
Co się u nas podoba? Czyli czekamy, jak się zdecydujesz. Nasza szkoła jest zawsze otwarta.
Dziękuję bardzo.
Też dziękuję. Witam pana profesora.
Dzień dobry.
Jak tam sobie...
Z zaskoczenia. Co jak sobie? Sobie co? Dokończ pytanie. Jak tam sobie radzi młodzież?
<laughs> Jak tam sobie radzi młodzież? Czy grabi sobie?
Bardzo. No, na razie sobie nie grabi. Nagrabią sobie, jak przyjdą do nas ze szkoły. Na razie się bawią, fotografują, jest sympatycznie.
Ты одна на миллион, любимая моя, и каждая твоя слеза — это моя вина. Я навсегда только с тобою, малыш, не грусти. Только меня люби, одного меня люби. Ты одна на миллион, любимая моя, и каждая твоя слеза — это моя вина. Я навсегда только с тобою, малыш, не грусти. Только меня люби, одного меня люби. Ты одна на миллион.
Podoba wam się?
No, nawet fajnie jest. No.
A czy może planujecie zająć się w tym w przyszłości?
No, ja planuję właśnie reklamą, e, tak zdjęcia robić właśnie do reklam jakichś tak. Różne tak przyroda, krajobrazy.
Моя. У, ты одна на миллион, и мой влюбленный тон, и сердце в унисон стучит, любовью унесен. Мой разум невесом, я небесам пошлю признательность и нижайший поклон. Наша с тобой встреча не случайна, ты моя загадка, мое сокровище, моя тайна. Я напишу тебе сотни стихов, но их не хватит, к сожалению, чтобы выразить мою любовь. А за окном февраль, а за окном метель, а за окном трещат морозы и метет вьюга.
Cześć, teraz przenosimy się do stanowiska, gdzie robią kolaż. Cześć Madziu, jak idzie?
Idealnie, po prostu, no zobacz sama, no niesamowite, nie?
Cześć, jak masz na imię?
Marta?
I co tutaj robicie?
Nie wiem.
A może jest jakiś określony temat tego kolażu?
Eee, kreski. Pozioma. Piona. Pionowa.
Tu słyszę, Madzia podpowiada działanie kreskami. To macie jakąś inspirację do tego?
Nie wiem, robią co każą. Robię, robię to, co każą.
No, trzeba słuchać y, prowadzących, oczywiście. A może koleżanka coś powie?
A co mam mówić?
Temat tego działania, bo tu widzę, że...
Działanie jest, że działamy różnymi rodzajami linii, więc tworzymy to, co nam z tego wyjdzie.
Franek, kogo podrywasz?
Nie, nie, nikogo nie podrywam. Tutaj star- staramy się stworzyć żołędzia.
Jak to nie? Przecież widać.
Tutaj koleżanka będzie robiła żołędzia, nie?
Jak masz na imię?
Dominika?
I podoba się u nas w szkole?
No fajnie jest, ale mam wrażenie, że nie nadaje się do tego akurat.
Bo to Franek robi.
A, okej.
Tak? On ci pomaga, tak?
No to zmieniam postępowanie. No tak, można tak powiedzieć.
A czy może rzeźba to twój kierunek, ym, za którym chcesz podążać?
Na pewno nie. Rzeźba nie, bardziej rysunek. No.
Mhm. No to ja myślę, że tam się niedługo stanowiska zwolnią. A czy chciałabyś przyjść tutaj do szkoły?
No, jak na razie, no to tak.
Cześć! Jak masz na imię?
Adam.
I co to będzie?
E, Jakiś mityczny stwór.
Uuu. <laughs> A z wyobraźni?
Z wyobraźni.
I gdzie on ma głowę?
Tu.
<laughs> No dobra, a to to jest takie oko duże.
Tak.
A czy może planujesz przyjść do tej szkoły na rzeźbę?
Tak.
Tak?
Tak planuję.
A w której jesteś klasie?
E, Drugiej gimnazjum.
No to już niedługo.
No niedługo.
Dobrze, dziękuję. Dzień dobry. Co pani sądzi o tym całym wydarzeniu?
Bardzo mi się podoba.
A co najbardziej?
Dzieła.
Cześć!
Cześć.
Jak się pracuje?
No super, jest y, bardzo duże zainteresowanie naszą szkołą ogólnie. Gimnazjaliści chyba y, lubią nas, tak? Bardzo mi się tutaj podoba. Tak?
Założyliśmy stronę na Facebooku i tam umieszczamy wszystkie aktualne wiadomości na temat życia naszej szkoły oraz różne takie rzeczy, które przyjdą nam do głowy, tam też umieszczamy. I bardzo się cieszymy z tego, że tą stronę mamy, ponieważ ona żyje. Ta, co była, to jest szkolna, do tej pory jakaś była taka martwa i statyczna, to jest dynamiczna. A to jest pani z telewizji, przyszła nas tu pilnować.
Dziękuję.
<laughs> Tak właśnie. A to jest Margaretka.
Dzień dobry.
Młoda krew i może u nas.
No.
Co pani sądzi o tym całym wydarzeniu?
No uważam, że to wydarzenie jest niezwykle udanym wydarzeniem. <laughs> Gościmy tutaj dzisiaj wielu gimnazjalistów z różnych, z całego naszego właściwie powiatu. No i mamy nadzieję, że zakosztują atmosfery naszej szkoły i to sprawi, że być może będą chcieli tutaj kontynuować swoją naukę.
No, myślę, że większość, większość uczniów też ma taką nadzieję. Dziękuję bardzo. Cześć! Jak masz na imię?
Patryk.
I co tutaj robicie?
Mnie się nie pyta.
Nie każdy wie, sztuka jest nieprzewidywalna. Witamy cię, Michale.
Witamy cię, Margareto.
Yy, co o tym wszystkim sądzisz?
Nie, jest bardzo fajnie. Ja w ogóle przypuszczałem, że będzie zupełnie inaczej, że będzie jakoś tak sztywno, że ludzie będą, o Jezu, teraz ten wyrzeźbi to, ten namaluje tamto i potem koniec imprezy. Ale tu jest tak fajnie, grupowo wszyscy się integrują. O. E, no fajnie jest, jedzenie smaczne. O, dzięki. <laughs> Nie, fajnie jest naprawdę. I tam fajne dziewczyny pracę robią na tych e, tekturach, mi się najbardziej podobają. Fajne rzeźby wychodzą, rysunki też całkiem okej. Fajnie, generalnie fajnie. Nie zawiodłem się, a myślałem, że będzie dużo gorzej, naprawdę. Byłem strasznie sceptycznie nastawiony, ale jest spoko.
Ludzie, sy- ludzie sympatyczni.
To najważniejsze. Witamy pana dyrektora. Co pan o tym sądzi?
Ja nic nie pamiętam. A o tym, tak?
Tak, oczywiście.
Aha. No myślę, że fajna impreza, bo na, na ustach wszystkich gimnazjalistów widać uśmiechy i widać zainteresowanie. Co po niektórzy jeszcze troszeczkę skromnie, jakby to nazwać, przestraszeni, ale nie wiem, czego się boją. Nikt ich tutaj nie bije, ale to już mówię żartem. Tak jak widzimy, wszyscy się bawią dobrze. Mam nadzieję, że tak będzie do samego końca.
Dziękuję. Cześć dziewczyny, jak idzie?
No, jesteśmy na początku, bo zmieniłyśmy koncepcję w trakcie i... Ale szybko idzie. Jesteśmy we dwie, więc jest dobrze.
A czym się inspirujecie?
Z czym my się inspirujemy tak właściwie?
Japonią.
Właśnie, to jest, miało być w założeniu takie kimono, ale chciałyśmy je trochę bardziej zmodernizować, czyli krawek jest troszeczkę krótszy i nie ma jednego tutaj z tej strony.
Rozumiem. A interesuje was w ogóle ten kierunek, tkanina artystyczna?
Mm, właściwie to ma, jesteśmy tutaj pierwszy raz, ale nam się bardzo podoba. Właśnie w tych warsztatach.
Dziękuję. Jak zdjęcia?
No bardzo dobrze, tak naprawdę y, jestem tutaj, chodzę, robię reportaż y, dla szkoły. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jakieś moje zdjęcia znajdą się na stronie Liceum Plastycznego.
Tak jak ja.
Także y, <laughs> mam nadzieję, że będzie można jakieś zobaczyć. No i tyle.
No a co myślisz o, o gimnazjalistach, którzy tutaj przyszli? Mają talent?
Szczerze, z tego co widziałam, to bardzo. Najbardziej e, w, jakby zauważalny jest on w, jakby to powiedzieć, tkaninie artystycznej, ponieważ e, dziewczyny, które tam robią, Boże, po prostu ja nie znam się na tym, także to dla mnie też jest niesamowite, bo weszłam tam i patrzę, a tu normalnie sukienki jak jakichś, nie wiem, znanych projektantów, także no ja jestem bardzo zachwycona z gimnazjalistów. Szczęśliwi, no super, no.
Dzięki.
Profesor,
Witam.
co pani o tym wszystkim sądzi? Podoba się?
Bardzo interesująca impreza, na luzie, sprzyjająca twórczości.
I tak oto dobiegł koniec tego pięknego dnia i jakże udanej imprezy. Zapraszamy za rok. Cześć!
Cześć.
Jak tam, masz przerwę w działaniach artystycznych?
E, nie, ja nie mam przerwy, ja nie działam artystycznie tutaj dzisiaj.
A co tutaj robisz?
Siedzę, piję kawę bardzo w miarę smaczna, parzona, taka w sam raz.